Dzień dobry. Dzisiaj dwudziestego szóstego września obchodzimy Międzynarodowy Dzień Języków Obcych. W naszym gimnazjum ten dzień przebiega bardzo owocnie, powiedziałabym. Mamy reprezentację różnych krajów, w tym Japonii, Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych, Haiti, Rosji, Meksyku, Włoch. Mogłabym wymieniać tu jeszcze kolejne kraje. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj Państwu zaprezentować takie nasze krótkie filmiki. Młodzież w naszym gimnazjum naprawdę dała z siebie wszystko i wspaniale przebrali się, wspaniałe, przygotowali wspaniałe nawet próbki potraw regionalnych, mamy udekorowane sale. Naprawdę przeszło to nasze oczekiwania, nasze, mówię, nauczycieli. Nie spodziewaliśmy się, że będzie tak pięknie i z taką inicjatywą.
Gazu nie będzie.
Jak to się mówi? Chata bogata. O, proszę pana.